Siemka wszystkim.
Już za chwilę, mili widzowie, strach wam włosy zjeży na głowie.
Dzień dobry. Hello, Brainu Five Nights at Freddy's. Niby jak? Że przebiorę się za mechatronika, czy że mnie zabiją? Five Nights at Reinus. Nie! Barczyn! Barczyn! Please don't! No jak coś, to to jest Alenek. Bo stwierdziłam, że chcę Alenka narysować halloweenowego i zaczęłam go robić halloweenowego. W ogóle zrobiłam bardzo ładną dyńkę, ale w sumie dzieciaki nie przyszły, bo bardzo padało. W ogóle jak oceniacie moją, yy, mój outfit halloweenowy? Szybki, bliższy pik. Hehehe. Trochę brwi mi uciekają, jak, yy, się, jak mam wkurzoną minkę. Widzicie, na oczy, ale to yy, kwestia tego, że model był robiony na szybko. Miałam dylemat, czy być wiedźmą, czy nie, ale stwierdziłam, że wiedźmą jestem na co dzień, więc będę wampirkiem. No i ma takie króciutkie włoski. Dominuję was, widzowie. Uświadomiłam sobie właśnie coś. Prawdopodobnie dany fantom był mocno, rodzice danego byli mocno inspirowani yy, Ghostbustersami. Tak, wygląda miał zeza, ale spokojnie. I will fix that. I like them big. I like them chunky. Chunky. Rysuję te włosy, których i tak nie będzie widać, nie? No, nie będzie w ogóle widać, ale co tam. <laughs> Backstreet Boys na halloweenowej playliście. The hell! Co to za strój mu daje? Taki elegancki, żeby taki był, bo, bo podobno jeździec bez głowy to jest szlachcic jakiś, nie? Według legendy, więc daje taki ten. Bo znalazłam sobie na Google'u taki obraz i mi pasuje. Jezu, ale to jest parszywe! To jest okropne. Oglądałam Znachora tyle razy, że mam dość. Krzyczę, myślałam, myślałam, że ten fandom jest martwy. Nie. D Gray Man to jest anime moje ukochane. Moje drugie anime w życiu. Pierwszym była Durarara. Dzięki Hoshino Katsura Sensei w ogóle, nie Hoshino Sensei, w ogóle rysuję i jestem tu, gdzie jestem, tylko i wyłącznie dzięki niej, bo jej rysunki zainspirowały mnie na tyle, żebym sama nauczyła się rysować. Więc I'm so sorry, ale będę rysować D Graymana do końca mojej usranej śmierci. O, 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 kurs na wózek widłowy, masz mnie. Pamiętajcie, najbardziej hot rzeczą, jaką możecie zrobić, jest kurs na wózek widłowy. Bo plakietka z tego jest tęczowa. Tylko dlatego. To dlatego nie mam dziewczyny, bo nie mam licencji na widłowe. Dokładnie. Ej, technik informatyk ma tylko dwie ścieżki. Dobra, ma trzy ścieżki rom- yy, związkowe. Związek ze swoim komputerem, związek ze swoim kolegą albo związek z alternatywką. E, żeby dokonać opcji pierwszej, czyli związek ze swoim komputerem, musisz grać w Lola. Więc po prostu nie graj w Lola i będzie dobrze. Technik transportu drogowego myślę, że na pewno może liczyć na te panie takie, co, co stoją przy drogach. Te, yy, nie samochodziary, tylko blachary. Okej, let's go! Lecimy z kolorkami!
Okay, let's go.
They're the same picture.
W ogóle najpierw myślałam, żeby narysować Alena jako Harlekina, Ale w sumie jego Innocenza jest harlekinem. Wampir też by pasował, bo takie eleganckie, arystokratyczne ubranie on takie nosił, znaczy nosił, no. Gdzieś taki mi się kojarzy, ale Crowley. No i w końcu wyszedł pan jeździec bez głowy. Ja rozumiem, dlaczego na próbne trzeba mieć galowy strój. Ja też nie, to jest akurat to, że w szkole z wielką pompą się do tego podchodzi, nie wiem po co. Ej, ale jak to jest próbny, I dare, żeby po prostu któryś uczeń wziął i pocisnął i ubrał się za ten, za gala po prostu, za panoramiksa czy coś. Wziął strój, wypożyczył. Albo ubrany jak ten koleś, co larpuje żołnierza. W każdej szkole trzeba mieć jeden uczeń, co larpuje żołnierza. A jakby otworzyć kaszojadom, co przychodzą, poprosić o danie tobie cukierków. <laughs> Dobre. Rozciąganie, okej. Okay. Zabity wampir. Strasznie wygląda ta głowa, jak się tak przekrzywia. Marmo, jeśli przygotuję ci sampla głosem Venoma, który mówi We are debil, ustawisz sobie to na powiadomienie na coś? Na streamie? <laughs> Ktoś mnie wzywał. Się uruchomił. To jak powiesz y, stopy, to przyjdzie wujek Maker. Jak powiesz debil, to przyjdzie, de to przyjdzie little debil. Powiadomienie na rajda. Uuuu. Kusisz? Kusisz? A w ogóle pokazać wam coś śmiesznego? Jak wejdziecie w filtr i renderowanie, a możecie na przykład pierdolnąć sobie drzewo. Wyskoczy wam na przykład rozmiar liści, coś tam, nie? Kierunek światła też można zmienić. Możesz wybrać jakie drzewo. Jesion. Ok. Dam, wygenerowałam drzewo. Pod spodem tam, o. Dam wam na wierzchu. Chodź tu. Drzewo. Myślę, że Stonks. Znaczy jakbym miała więcej czasu, to pewnie bym rysowała całe tło ręcznie, w sensie bym leciała z całym drzewem i tak dalej, ale po co, jeśli można zrobić coś troszkę szybciej? Trochę do Kandy pasuje mi bycia taką marionetką, bo w pewien sposób był marionetką tych y, z góry w tym, w orderze. A to, to jest totalnie Anya i Lloyd. Dlaczego to jest Lavi? Dlaczego to totalnie jest Lavi? Ja widzę Kandę jako obrażonego, że musi brać w tym udział, bo Lina mu makijaż zrobiła. Ej, dobry, dobry. Znajdźmy obrażoną pozę. Kanda to mam wrażenie, że najchętniej to nie brałby udziału w niczym. Najchętniej to by tylko trenował i spał. No i może jadł czasami. On chce wziąć jakiś taki jego strój, co łaził po, po orderze. O, jak ten. Że taki strój, ale po prostu umalowany. Myślę, że to byłby spoko. W ogóle te, ten rozstrzał, nie? Między tym Kandą A tym z pierwszej mangi. Jest masakrycznie duży. To wygląda jak baba i to strasznie jak baba. Tu wygląda tak pośrednio. Tu wreszcie wygląda ok. A tu ktoś dorąbany cosplay zrobił. Ej, imagine Kanda, ale z włosami związanymi tu spinkami. <laughs> Halloweenowy Kanda. Mam pokusę zrobić mu lołkę i kucyka i puścić go tak tu. Zrobię tak. Kanda będzie miał pomalowaną twarz na kościotrupa i jest niezadowolony z bycia na Halloween, ponieważ on jest niezadowolony z bycia gdziekolwiek. A potem będzie Lawi czarownica, because to będzie śmieszne. Ale ten makijaż jest trudny do narysowania. Boże, czemu ja sobie to zrobiłam? Jestem teraz jak ta Kanda. Niezadowolona. Tak zwane not stonks. Nie, to nie, to nie jest pizzerii misiem robotem, po prostu posadzka. Jest już późno. Siedziałam przy komputerze. Wtedy pojawił się on. Powiedział, jest już późno. Czemu nie śpisz? Chodź, położę cię spać. I wyjął nóż kuchenny, więc zaczęłam uciekać. I uciekałam, a on mnie gonił. O, chcesz się trochę pobawić? Dobrze. No i dorwał mnie w ogródku. I wziął ten nóż. I przeciął mi szyję. I krew się lała i umierałam. I powiedział dobranoc. Dokończamy y, Kandę. Wczorajszy Allen. Chcę, żeby był w podobnym detalu, ale nie wiem, czy mi wyjdzie. A potem będzie Lawi latający na swoim młotku, jak na miotle. A tak w fokule to sobie jeszcze przed snem obejrzałam Harley y, tą Ptaki Nocy i mi się podobała. Tyle chciałam powiedzieć. Czy jak wpiszę po prostu Lawi, to wyszuka mi Lawi Design, sklep z biżuterią, samolot Lawi. Nie, ja chcę Lawi D. Greyman. A z tą czarownicą to jest bardzo nawiązanie, ponieważ ten typ jako broń ma młotek, który albo powiększa swoją, taki, taki jak Harley nosi, nie? Taki klasyczny, o. I młotek ma dwa funkcje. Albo wydłuża trzonek, albo powiększa to. I typ by był like młot w ziemię, siu, lecimy! A, ponieważ mam dobry komputerek, to jeszcze tylko sobie poinstaluję wszystkie rzeczy do końca. I będzie modelowanko trzy D. Tylko muszę sobie poprzypominać trochę rzeczy. I moje pytanie brzmi, czy macie jakieś konkretne postacie, które chcecie, żebym wymodelowała? Wymodeluj mnie jako jednego ze swoich francuskich chłopców. Dobrze! Zapisane! Czekaj, gdzie są moje karteczki? Tu jest moja karteczka. To jest mój długopis.
Jest zapisane i się nie wyprzesz. Jezu, pamiętam, jak kiedyś narysowałam taki obrazek, że było bardzo dużo takich chibi lawich. Nie? I one tak spadały w dół i podpisałam to lawina. Czemu ładnych chłopców jest tak ciężko rysować? Czatownicy tańczą, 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 tańczą. Ja też kiedyś miałam węża na rękach. To był wąż hite. Mnie nawet wąż ugryzł i wiecie co? Nic mi się nie stało. No nie, nie przeżyłam, umarłam. Powiedz, synek, masz już dziewczynę? No ja mam. Ty nie umiesz, Preda. No powiedz, synku, Wąsiu, masz no tam jaką lafiryndę? Kiedy baba jest lepsza nawet w udawaniu najebanego wujka na weselu. <laughs> Dobra, ten lawi mi się zajebiście podoba. Koniec, więcej nie da rady. Dobra, na dzisiaj kończymy, bo ja już nie mam siły. Nie wymyślę nic raczej już. A wiedzieliście, że braki w pamięci powodują braki w pamięci, powodują braki w pamięci, powodują braki w pamięci, powodują braki w pamięci? A wiedzieliście, że palenie pamięci powoduje brakowanie zioła? A wiedzieliście, że braki zioła powodują palenie pamięci? <laughs> To ostatnie mnie roz... Dobra, nie. Koniec. Ja już kończę. Kończę mówić dzisiaj. Kończę na dzisiaj mówić rzeczy. Pojebiecie? To ja jeszcze wam tak na koniec zaśpiewam. Dłuższe życie każdej pralki to a, a. Ładny Alenek na dobranoc. Zatem chciałabym tylko powiedzieć, że dobranoc. Nie, ha, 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 ha. Nie, ha, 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 ha. Oki to pa!
<laughs> This is Venom Tax. First I got your brother, now I riz you. Skibidi, my friend.